10 grudzień bieżącego 2022 roku. Kolejne spotkanie wychowanków Ośrodka Pomocy Dziecku i Rodzinie w Czechowicach-Dziedzicach i Domu dla Dzieci na Lipowcu w Czechowicach-Dziedzicach z całym bractwem offroadowym, które tym razem zabrało naszych podopiecznych do Wisły. Piękny tor, na którym offroadowo mogły się zrealizować nasze dzieci, oczywiście pod okiem fachowców w warunkach zupełnie bezpiecznych. Kłady, samochody terenowe, strzelanie do tarczy w zimowej aurze było niezwykle atrakcyjnym wydarzeniem, które mam nadzieję dzieci będą długo pamiętać. Tym bardziej, że jest to impreza mikołajkowa. Wiem, że offroadowcy przygotowali również niespodzianki dla naszych dzieci, ale to w drugiej części dnia się odbędzie. Póki co wszyscy zadowoleni, lekko zmarznięci, ale wypoczęci i zadowoleni. Bardzo dziękujemy wszystkim, którzy zaangażowali się w tą akcję i po raz kolejny dla naszych dzieci zorganizowali tak piękną imprezę. Dziękuję bardzo.
Powiedzieć, jest generalnie bardzo ślisko, więc uważajcie. I to nie są tu żarty. Nie wychodzimy na drogę w ogóle. Ta droga jest dla was, że tak powiem, zakazana, bo tu będą jeździć auta, kłady i prosiłbym nie wychodzić. Jeżeli będziecie chcieli jeździć sobie na sankach czy coś, no są tu chłopaki jeszcze dadzą, można iść sobie tu na łąkę pozjeżdżać. Rzucać kulkami też. Tu chłopaki, Filip będzie, jakby ktoś chciał postrzelać sobie, to on będzie odpowiedzialny za strzelanie, do niego podejść sobie, on wam to ogarnie wszystko.
Tylko nie do niego.
No, nie, żeby nie musiał uciekać przed wami.
Co się stanęło się?
A ściągło mnie, wiesz? Chciałem kolejny ominąć.
Oj, Boniek!
Dopiero wjechałem i już narobił.
Bardzo dobrze, no musi coś dziać, nie?
To było wiadomo, że ty tam do nie wyskoczysz.
Gdzie jest, dawaj ten, masz drugą?
Jak ja... Nie, druga jest w patrolu. Chociaż zobacz w bagażniku. Ja mam w bagażniku, ale to jest pewne.
Walk me down and Christmas tree. No, może być pięknie w końcu? Może.
Ale wiesz co, ja się muszę tu ustawić. Ej, ale to targać go tu!
Dobra. No a gdzie? No przecież on tam...
Ale na pole!
No miał taki pomysł, no na razie zobaczmy, co wyjdzie.
Oh, when the night is old and the eggnog's going up in your head, all the gift wrap lies all over the floor and the children's upstairs. It's a pleasant feeling, the calmest of calm. I'll kiss them goodnight and then you and me will go on. Honey, you start and one. I drove across bad feelings, let me a coat and hold on to your mind. Everyone is running over the town to get a better one. I wanna shout this out to all of my friends, but the neighborhood's silent and the day's about to end. So we managed it all again. So I face it all today. Silent night is here to stay. In every little Christmas light is a glimmer burning bright. In every heart there is desire. Wish there'll always be here and play.
Just a matter of time, tonight we'll be singing merrily on high. Just across the room.
Tą rękę ściskam jako was wszystkich biorących udział w tej akcji. Bardzo wam dziękuję w imieniu wychowanków i własnym, i całej kadry za to, że pamiętaliście o naszych dzieciach, za to, że zaprosiliście na tak piękną imprezę, za to, że w ten mikołajkowy dzień, dzisiaj 10 grudnia, no po prostu było super. Dzięki śliczne, dzieci mają pamiątkę do postawienia w garażu, do przyklejenia na podsufitkę, gdziekolwiek chcecie, żebyście nas pamiętali.
O, super, dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy ślicznie.
To przede wszystkim tu chłopakom trzeba dziękować, bo to oni stanęli na wysokości zadania i no gdyby nie oni, to by nic nie było.
Śliczne dzięki.
Dziękujemy ślicznie. O, super, dziękuję. Ale patrz, kopertę dostał, nie? To jest tort?
Najważniejsza koperta.
Będziemy jeść, to ma noża.
Dzięki.
Chłopaki, chciałem wam podziękować. Super, że się udało zorganizować. Wam również chcę podziękować, no przede wszystkim chłopakom, bo oni stanęli naprawdę na wysokości zadania, to było logistycznie też tu wszystkich was zgromadzić. No mam nadzieję, że się spotkamy w przyszłym roku ponownie na Dzień Dziecka. I chłopaki też będziecie z nami brać udział, bo środowisko jest fajne, trzeba dbać o siebie. Żony też, no dobra, no. <laughs> Dzięki wielkie jeszcze raz.
Jak wrażenia?
Super.
Dalej to się nie bawa.